Cześć, witajcie na kanale Dziennik D R. Ponieważ jesteśmy na etapie przedświątecznym, no to większość miast organizuje jarmarki świąteczne. I dzisiaj na takim jarmarku jestem w Jeleniej Górze. Jest wprawdzie jeszcze bardzo wcześnie, bo dopiero jest po czwartej. Już się ściemniło, więc uderzam na jarmark i zobaczymy, jak on wygląda. Jelenia Góra jest dla mnie tak bajkowym miastem, że aż nierealnym. Jakbyście się po prostu przenieśli do jakiejś bajki albo do jakiegoś filmu Disneya po prostu. Absolutnie nierealnie cudowne miejsce. I widzę, że jarmark świąteczny już się rozkręca. Jeszcze jest mało ludzi, no pewnie jeszcze większość osób jest w pracy. Natomiast jest przeuroczo. Nawet są takie ogrzewacze gazowe, żeby się ogrzać, jak jest zimno, bo jest chyba minus trzy. Natomiast jarmark jest przeuroczy. Jest malutki, bardzo subtelny, bardzo mi się podoba. Taki prawdziwy z duszą i czujecie taki, taki świąteczny spiryt. Bardzo fajnie. Piękne wyroby, dużo rękodzieła. O, ten pan tutaj pierwszy, od niego kupiłem choinkę. Jest naprawdę przeuroczo i podobał mi się bardzo i powiem wam, że chyba podobał mi się bardziej niż ten nawalony totalnie, e, wrocławski jarmark, na którym byłem kilka dni temu. Bardzo fajnie, tu wprawdzie się będzie dużo działo. Ma być Mikołaj, potem jakiś koncert. No ja już się na to nie załapię, też jest mi troszeczkę zimno i też uciekam zaraz na basen. Natomiast przeszedłem się, zrobiłem drobne zakupy i bardzo się cieszę, że tu jestem. Dajcie znać, czy się Wam podoba Jelenia Góra dzisiaj.